Chodzi o to, że jeżeli się ten dym skieruje na część na przykład chorą, obolałą, to ta część ciała będzie wyleczona. Jak się go skieruje na głowę, to można być mądrzejszym, a jak na twarz, to można być piękniejszym. Więc ja sobie tutaj jeszcze trochę w twarz rzucę, <laughs> żeby nigdy piękności za wiele.
A oto świątynia Sensoji. Jej pierwsza wersja została zbudowana w 645 roku. Poświęcono ją bogini z panteonu bóstw buddyjskich, zwanej po japońsku Asakusa Kanon. Legenda mówi, że w 628 roku posążek tej bogini wyłowiło dwóch rybaków w rzece Sumida.
Jesteśmy teraz w świątyni, która była zbudowana pierwotnie w 1600 którymś tam roku, w XVII wieku, ale ponieważ tutaj podczas II wojny wiele budynków zostało spalonych, została odbudowana w 1958. A za tym ołtarzem, który się tam znajduje, w tym ołtarzu podobno jest ta mała statuetka Buddy 5-centymetrowa, o której mówiłam, ale mało kto to widział, bo ostatni raz widziano ją w 645, więc od tego czasu nikt jej nie widział. Natomiast co my tutaj mamy? Tu mamy takie miejsce, w które wrzuca się monety, które to ma przynieść szczęście, ale jakie monety? Które? Wrzuca się tylko 5 jenów, to jest ta moneta z dziurką, taka miedziana z dziurką, dlatego że 5 po japońsku to U, czyli UN, 5 jenów. To U to też oznacza dobre relacje, więc jakby na szczęście wrzuca się tą monetę. Roger chciał wrzucić kartę kredytową.
Żeby mieć dużo szczęścia.
<laughs> Bardzo dużo szczęścia, ale myślę, że jeszcze nam się przyda, więc najwyżej jak wrócimy ostatniego dnia.
Co będę się...
No i teraz już powinno być wszystko, <laughs> teraz powinno być wszystko dobrze. To mamy też takie szufladki.
W naszym życiu.
Najpierw się co robiło?
Wrzuca monety, tylko 100 stówki. Kilka monet stówek się wrzuca. Trzęsie się boksem, pudełeczkiem.
Pudełeczkiem.
Wychodzi
Karteczka z numerem chyba, tak?
karteczka z numerem.
I wtedy się czyta ten numer, odczytuje się swój los. Teraz motyw jest taki, jeżeli się okaże, że to jest coś złego, to nie ma się co martwić, bierze się tą karteczkę, roluje się to złe życzenie i przyczepia się tutaj. I dzięki temu, już wam pokazuję, i dzięki temu nie ma się już szansy na nic złego w życiu. Widać, że tutaj tylko kilka osób miało mieć pecha, ale już go nie będzie miało. I jeszcze jedna rzecz, którą można sobie tutaj kupić, czyli szczęście albo dobre oceny w nauce. Tutaj się kupuje takie talizmany i można sobie zapewnić za niewiele pieniędzy fart w życiu w każdej dziedzinie. <laughs> O, tu jest pass exams do zdania egzaminu, mamy jeszcze ochrona przed demonem, traffic safety to dobre dla podróżników.
Traffic safety do samochodu.
Może byśmy sobie takie kupili.
Traffic, nie travel.
Traffic, no faktycznie. A tutaj jeśli chodzi o to, o naukę, żeby się bez uczenia mieć szczęście w nauce. <laughs> Relationship, tak.
Fortune, money, wish come true.
Po prostu uniwersalne.
Takie wish come true, uniwersalne do wszystkiego.
Tak jest. Tutaj mamy duże dwa sandały. <laughs> Wieje sandałem. Czy wiesz, o co chodzi?
Tak, że jeżeli przyjdzie ktoś, nie pamiętam kto, tak, to zobaczy, że tu są duże sandały i pomyśli, że tu jest wielki, duży strażnik i się przestraszy i ucieknie.
Ale ktoś zły? To co się robi tam?
Że to są sandały strażnika.
Jestem teraz na terenie świątyni Meiji, świątyni szintoistycznej, która została zbudowana w 1920 roku, ale nie o tym chciałam mówić. W listopadzie odbywają się różne ceremonie, między innymi śluby. I tutaj mamy pannę młodą. Mamy to szczęście, żeby zobaczyć pannę młodą, która jest ubrana w bardzo tradycyjny sposób. A oprócz tego tutaj przychodzi się na ceremonię tak jakby święcenia małych dzieci, czyli chłopaków w wieku 3 i 5 lat i <laughs> dziewczyn w wieku 3 i 7. No i jeszcze po 30 dniach po narodzinach. Japończycy jakby w jednym tym samym czasie
Dwa wyznania kultywują, to znaczy szintoizm i buddyzm. I jest to normalna praktyka, ponieważ szintoizm jest bardziej związany z życiem tutaj na ziemi. Dlatego są te właśnie ceremonie po narodzinach przychodzą, potem w tym trzecim, piątym i siódmym roku życia. Przynoszą tutaj swoje dzieci. Natomiast buddyzm jest związany z tym, co po śmierci. Dlatego tam się odbywają różne ceremonie pogrzebowe i później wspominania zmarłych, więc te dwa wierzenia tutaj koegzystują. Skoro świątynia szintoistyczna, to i tori, brama, tak się nazywa brama w tym kształcie. Ona oddziela świat sakrum od profanum. Ja się znajduję teraz w profanum, za bramą jest sakrum. Nie powinno się przechodzić środkiem. Tak naprawdę powinno się przechodzić bokami. No, niektórzy ludzie sobie przechodzą, ale nie powinni tego robić. A teraz przed wejściem trzeba umyć ręce i twarz, żeby tutaj nie skalać tego świętego miejsca. Więc zaraz idziemy to zrobić. Teraz tutaj w tradycyjny sposób obmyja się panie tak troszkę podpatrzę. Here, pour the water here. Więc najpierw muszę obmyć dłonie, później prawą dłoń w takiej kolejności.
Left hand and the right hand.
A potem muszę się jeszcze napić wody.
And pour water on your palm.
Left or right?
Left palm.
Left. And drink, yeah?
And the rinse, don't drink. Spit the water.
Okay.
Okay. And wash the leg.
No i tyle. Zapomniałam o życzeniu. Na terenie świątyni za 500 jenów można kupić drewnianą tabliczkę i napisać na niej swoje życzenie. Nazwa tabliczki Ema oznacza obraz konia, a to dlatego, że niegdyś, gdy ktoś chciał, by jego życzenie się spełniło, kupował konia i przekazywał w darze świątyni. Tu są poślubione sobie drzewa. One są już poślubione sobie prawie od 100 lat, bo zostały posadzone i ze sobą związane w 1920 roku. I jest to bardzo popularne miejsce odwiedzin przez pary poślubione sobie. Około 2000 par rocznie się tutaj pojawia. Oczywiście tutaj te zdjęcia ślubne też bardzo często są wykonywane. Ale co ciekawe, to jest też bardzo często odwiedzane miejsce podczas Nowego Roku. Przez 3 dni pojawia się tu 3000 ludzi, czyli 3 miliony ludzi, czyli milion ludzi dziennie. Co więcej, tutaj ten milion ludzi ustawia się w kolejce dziennie, milion ludzi, powtarzam, <laughs> bo jest to ogromna liczba, i rzuca stąd monety. Jak widzicie tutaj na tych Kolumnach są ślady, ponieważ jak <laughs> jest taka duża odległość, to te monety nie dolatują, walą w słupy, no i w związku z tym zostawiają takie ślady. Jeżeli człowiek sobie rzuci taką monetę 5-jenową, a jest tych ludzi milion, to już jest 5 milionów jenów dziennie. A mało kto w ogóle rzuca wtedy piątkę, bo im ważniejsze życzenie, tym większa moneta albo wręcz papierek, więc po prostu mnóstwo pieniędzy w ciągu 3 dni tutaj jest zbieranych. Natomiast no tak, utrzymanie tej świątyni sporo kosztuje, także te pieniądze nie trafiają do kieszeni.
Czas na ogrody i Pałac Cesarski. Wejście jest darmowe, ale możliwe jedynie podczas zwiedzania z oficjalnym przewodnikiem. Trzeba się zarejestrować na stronie internetowej obiektu przynajmniej kilka dni przed planowanym terminem odwiedzin. Albo, tak jak my, przyjść na miejsce przynajmniej pół godziny przed oprowadzaniem i zarejestrować się na miejscu, o ile grupy nie są już zamknięte. Wycieczki odbywają się każdego dnia o 9:30 i 13:00. Grupy prowadzone są w kilku językach, jest to jednak raczej spacer po pałacowym terenie. Do budynków nie da rady wejść.
Opowiem wam, dzieci, pewną historię. Działa się w 1700 roku. Pan Asano odwiedził dwór szoguna i został znieważony przez pana Kirę. Wyciągnął zatem miecz i go zgładził. Już samo wyciągnięcie miecza było przestępstwem. Więc pan Asano musiał popełnić samobójstwo. No, a jego żołnierze, Roninowie, chcieli koniecznie tego pana swojego pomścić, ale stwierdzili, że muszą uśpić czujność wszystkich, szczególnie tego pana Kiry. Przez 2 lata udawali, że wszystko jest elo. Generalnie jedni udawali, że są rolnikami, inni coś tam innego robili, jeszcze inni oddawali się rozrywkom, żeby nikt się nie kapnął, że coś planują. Jak już nikt się nie pokapował, stwierdzili, że pewnie im przeszło, to oni po prostu wdarli się do środka z powrotem, zabili większość mężczyzn, którzy służyli panu Kirze i samego pana Kirę też zabili. Po czym wzięli jego głowę i przyprowadzili go i wzięli ją, zanieśli do świątyni tutaj właśnie, w której jesteśmy, do Sengakuji, gdzie spoczywał ich pan. Gdy szogunat się o tym dowiedział, stwierdził, że niezłe z nich chłopy, więc pozwolił im szogun umrzeć w chwale, czyli popełnić masowe samobójstwo. I właśnie jesteśmy teraz na cmentarzyku, na którym są pochowani oni i ich pan. Ogólnie tej akcji pomszczenia pana w taki, no, dosyć odważny sposób przyklasnęli ludzie, no ale musieli się honorowo jednak zabić. 47 roninów plus ich pan.